Witamy w pierwszej serii e, demony w e, de, demony w krwawej, krwawej głowie. Taki dzień. Jest sobota i bardzo dużo ała. Muszę się fajnie ubrać tu tak się. Chociaż idę się ubrać do garderoby i chociaż trochę ogarnę ten dzień i pójdę po, po deskolorkę i może pojadę do przyjaciółki, albo ona do mnie. Ale chyba, że pojeżdżę na deskolorkę. To ja idę. Au! Dobra, nic nie nakładam, bo to jest gówno. Jakie gówno! Ja się nałożyłam. Dobra. Deskolorka moja wygląda. Uuu, hej. Wywaliłam się. <laughs> Uuu. La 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 la. Zobaczymy, jaki tam dzień dzisiaj jest. Cześć! La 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 la. Halo, cześć! O, cześć. <laughs> E, wiesz co? Hej. Jak też się tu dostała? Wspięłam się na twój dom. A co? Mogę wejść? Jasne. Ała. Weź trochę uważaj trochę. Eee, I co z tego? O, impreza tu będzie. Nie będzie żadnej imprezy.
Co ty wyprawiasz? Ale skaczę ci na łóżku. <laughs> Nie, nie ruchaj. Wow, wow, wow. Wypadłaś z okna, nic ci nie jest? Jezus, nic ci dzieje? Ała. Czy nic ci nie jest? Nic mi nie jest, bo... Nic mi nie jest. A co? Faktycznie, fajne to spinanie. Czekaj, eee, au! Hm? Co ty robisz? Nic nie robię. A tu w ogóle idzie dać pauzę na tym. Czekaj. Ja włączę sobie laptopa, okej? Dobra, włączę tego laptopa. Ja idę, pa. Idę sobie pojeździć. Pa. Dobra. Uuu, jakaś szkoła z internetem. Ciekawe, czy jest e, dosyć fajna. Hmm. Zobaczę sobie. Dobra. Ugh. Ugh. Co, co robiłaś? Ale co? Ała! Ech, czekaj. Ech. Ale co? Co ty robiłaś? Nic. Naprawdę nic. Nic nie robiłam. A co? Widzę, że coś knujesz. Coś knujesz? Nie, skąd? Ała. Dobra, jesteś dziwna trochę. Chwila, czy czasem nie powinnam iść na śniadanie? No idź na śniadanie. Dobra, idę na śniadanie. Ja się kupię deskolorka. Idę na śniadanie, pa. Pa. Tymczasem ja tu trochę ogarnę. Te, ten cały bałagan, który zrobiłam. Trochę ogarnę. O Jezus Maria, jaki tu bałagan jest. Muszę to posprzątać.
Uuu, uuu, a. Jak super. Ciekawe, co tam u mojej mamy. Dobra. Mamo, zrobiłeś śniadanko? Kochanie, wiesz co, ja nie mam czasu na śniadanko, więc może byś mogła, wiesz co zrobić? To jasne, jasne. Posprzątaj swój pokój, co? Dobra. Dobra. E, wiesz co, ja jadę. Okej, pa, pa, córciu. Pa. Let's go. Au! Padłam z deskorolki. Ała! Ała! Uuu, ja latam. O Jezu. Ja pływam. Ech. Uuu. Au, no co ja cały czas spadam z tego? Ech. Idę do domu. No chodź ty. A, tu nie ma mebli. Co się stało, mamo? Kochanie, ja ci zdjęłam te meble, bo było głupie. Ale... Co ja teraz zrobię bez mebli? O, dobra. Masz laptopa, pobaw się. Nie rzucaj nim. On kosztował ileś tam złotych. Co? Chwila, co? Zamówiona wycieczka do szkoły. Szkoły e, z internetem? Od kiedy? Ja przecież się nie zamawiałam jakiegoś głupiego internetu ze szkołą i w ogóle. A co to jest? Ech. Kurde. Ech. Ciekawe, co tam wszyscy robią. Ech.
Co to było? Posłuchaj mnie! Aaaa! Koniec części pierwszej. Zapraszamy do drugiej części.